Cześć kochani, witam Was na dzisiejszym odcinku na kanale Martyna Marta. Dzisiaj zobaczycie sobie mini vlog, ale możecie zostać, zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, wszystko, komentarz. Możecie mnie zaobserwować na Instagramie, na TikToku. Wszędzie jesteście mile widziany, mi, mile widziani. Dziękuję Wam za pięćset wyświetleń pod pierwszym filmikiem makijażowym. Oczywiście macie w karcie tutaj moje filmiki, które możecie obejrzeć i serdecznie Was do nich zapraszam. Też tam zostawiacie łapeczki i w ogóle będę szczęśliwa. <laughs> Za szybko mówię. Już, już jestem szczęśliwa, że tutaj ze mną jesteście i zapraszam Was teraz do oglądania bez przedłużania. Dobra kochani, właśnie idziemy po odbiór paczki z paczkomatu, więc zobaczymy, co tutaj nam dostarczyli. I dalej, idzie nam otworzy. Czy w ogóle nam otworzy? Jest. Dobra kochani, bierzemy sobie paczuszkę. O kurde, ale malutka. <laughs> No dobra, ale mamy paczkę i zaraz zrobimy unboxing. Jesteśmy w Słoneczku po bułkę jakąś. Chcę nagrywać, bo wszyscy się na mnie patrzą. Ale dobra, byłam sobie przed chwilą w Słoneczko i kupiłam y, jakąś bagietę i sok Tymbark, bardzo dobry. Idę właśnie do domu, bo jestem po dziewięciu godzinach w szkole, jeszcze był sklepik zamknięty, to masakra. Powiem wam i zobaczymy. Którą wam pokazywałam przedtem. Zamówiłam sobie to na Shopee. Powinno mi przyjść w tej paczce szesnaście albo dwanaście pierścionków, case na telefon, skarpetki, a nie wiem, czy to się <laughs> zmieściło do tego, więc zobaczymy, co to będzie. Paczuszkę i ją tutaj sobie lekko otworzę, żeby nie uszkodzić niczego. Okej, już pierwsze koty za płoty. Mm. Już widzę pokrowiec. Mm. Tylko pokrowiec? To tylko jedno przyszła rzecz? Aha, no fajnie, mega. <laughs> Myślałam, że to wszystko, ale to jest puste już. Dobra, mamy pokrowiec. Tak się prezentuje. Ciekawe, jaką ma jakby powierzchnię, wiecie o co chodzi. Zobaczymy, jest to do y, iPhone'a trzynaście pokrowiec, więc zobaczymy. Ja mam różowy telefon, dlatego też zamówiłam różowy pokrowiec. Ale wygląda fajnie, ale to chyba nie jest guma, a ja chciałam gumę. Więc dobra, otwieramy. Może jednak będzie guma. Ale serio, ja liczyłam na te pierścionki, ale te pierścionki pewnie przyjdą później. Ej, nie no, w sumie czekajcie, z tej strony wygląda na takie... No, zobaczymy. I guma, guma. O, gumowy tu jest. Ej, powiem wam, że wygląda fajnie.
Tutaj jest jeszcze taka obudowa na kamerkę, więc mam nadzieję, że w końcu moja kamerka nie będzie haczyć od dołu, bo muszę kłaść telefon w ten sposób, żeby nic mi nie haczyło, ale już sprawdzimy to i Wam pokażę, jak się prezentuje ten pokrowiec. Mamy nałożony pokrowiec i wygląda mega fajnie, zobaczcie. Zapłaciłam za ten pokrowiec dziesięć sześćdziesiąt chyba. Mam jeszcze powiedzieć, że byłam dzisiaj w szkole dziewięć godzin i totalnie powiem Wam, że fajnie było, ale jednak pogadać sobie, pożartować, no, niż chodzić do szkoły. No ale trzeba. Ale dzisiaj jest dziewiątego lutego, kiedy nagrywam to, jest Światowy Dzień Pizzy, Święto Pizzy, więc oczywiście, żeby nasze życie było zgodne ze świętami, to zamówiłam pizzę. No i czekam, aż będzie. Powinna być za półtora godziny, jest po godzinie siedemnastej lekko, więc czekamy i zobaczymy, co nam przyniesie. No i jeszcze mój makijaż, widzicie, wszystko mi się tutaj rozpływa po tym dniu w szkole. No, dwudziestego pierwszego cała Polska wraca, więc trochę smutno. A ja chodzę do technikum, dlatego yy, miałam dzisiaj dzień stacjonarny, bo miałam lekcje zawodowe. No więc czekamy na pizzę i będzie szamka. Dzień vloga. Postanowiłam ten vlog zrobić na dwa dni, ponieważ wczoraj mało robiłam, więc dzisiaj idziemy na urodziny mojej koleżanki z, z klasy Ali. I od razu, jak Ala będzie to oglądać, to wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, fajnego chłopaka, miłości mm, i przesyłam Ci buziaczki i y, wiesz, że Cię uwielbiam. No a teraz y, umyłam sobie włosy, zaraz do mnie przyjedzie moja koleżanka i będę się szykować. Jeszcze zaraz mam lekcję, więc troszkę średnio, ale chciałam Wam od razu polecić y, taką, co to jest? Y, ekspresowa odżywka Gliss Kur y, z płynną keratyną i czarną perłą do włosów mocno zniszczonych i suchych. No i y, ja bardzo ją polecam. Stosuję ją od kilku dni i serio się sprawdza. Naprawdę. Moim zdaniem, jeżeli macie zniszczone włosy lub w ogóle jakiekolwiek, dobierzcie sobie w Rossmannie, to jest chyba po dwanaście złotych, a zupełnie inaczej się rozczesuje włosy. To nie jest żadna reklama, bo ja nie jestem jakaś, wiecie, wielka, <laughs> żeby mieć reklamę, ale wystarczy popryskać kilka razy i rozczesywanie jest totalnie inne. To jest must have każdej dziewczyny. Lećcie do Rossmanna i kupujcie. Widzicie, jak od razu lepiej idzie? Więc ja sobie wysuszę włosy, ogarnę się, pójdę jeszcze na polski i widzimy się później. Mam nadzieję, że dziewczyny będą chciały coś zrobić. Dobra, kochani, idziemy zaraz na urodziny Ali i ja już jestem z dziewczynami, w sensie z Oliwką, no i z Klaudią. No i sobie siedzimy i tutaj y, dokańczamy laurkę dla Ali z naszymi takimi, wiecie, historyjkami z życia, co Ala będzie tylko kumała i czekamy jeszcze na Kamilę.
<laughs> No ej, bo zaraz stracisz swoje pięć minut.
No przestań.
Kupiłyśmy Ali takie jakieś czekoladki wiśniowe. Klaudia zrobiła takie własnorobione pierścionki własnoręcznie. Później mamy tofifi. No i taką książkę, którą Ala bardzo chciała. No i będziemy to pakować w to. I tam jeszcze się nam robi oczywiście ten obrazek.
Bardzo fajny prezent. Bardzo się cieszę. Jest super.
Kocham was.
Kocham was. To są moje najlepsze przyjaciółki. Oczywiście ja płacę za żart.
I zostawcie subika.
Zostawcie lajka.
A my idziemy na pizzę. Uhu. Dobra, kochani, jesteśmy w jakimś sklepie i szukamy zeszytu i długopisu.
Będziemy odrabiać matematykę.
Tak, bo nie mamy zrobionej, a do dwudziestej trzeba wysłać, jest gdzieś osiemnasta, więc...
Dokładnie. A my jesteśmy debilami.
Dokładnie. Co więc znaleźliśmy.
Długopis za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy potrzebujemy. Najtańszy.
Tak, ja za, idę poszukać. Widzowie, jakiś długopis. Znalazłam okazję za cztery złote, cztery długopisy, tak jak Oliwia kazała. Ryty.
Ja nie wiem, po co my wybieramy. Ja bym wzięła pierwszy lepszy.
Ja też. Kochani, siedzimy, <laughs> siedzimy przed Carrefourem i piszemy zadanie z matmy.
Piszemy zadanko domowe.
No dobra.
Zadanko.
Damy radę? Damy.
Możliwe.
Damy radę. A.
Uwaga, uwaga, zadanie matematyczne jest zrobione tutaj na ławce pod Carrefour. Carrefour, tak. Patrzcie tutaj.
Robimy zadanie, bo oczywiście nie mamy zrobione, a mamy dwie godziny do wysłania.
Tak.
No. To jesteśmy w Kauflandzie i już idziemy na chatę. Proszę bardzo. Uuu, jak się pięknie prezentuje. Ale zobacz, daj tak rękę tako. Uuu.
Widzę maka.
Wow.